Z gitarą. Drugi tom powieściowego cyklu Witka Łukaszewskiego Jak ograłem P R L to opowieść o niezgodzie na wpisaną w D N A ustroju byle jakość i beznadziejność. I jednocześnie opowieść o sile i samozaparciu, jakie są w takiej rzeczywistości potrzebne, by żyć na własnych zasadach. Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Witajcie w miejscu, które nieodłącznie kojarzy się z P R L-em. Bo to właśnie tutaj, w dawnym Domu Partii w Warszawie, czyli siedzibie Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, zapadały najważniejsze dla socjalistycznej ojczyzny decyzje. To najlepsze miejsce zatem, by zacząć naszą recenzję książki Witka Łukaszewskiego Z gitarą, drugiego tomu cyklu Jak ograłem P R L, który ukazał się właśnie nakładem wydawnictwa Szara Godzina. Książka ta zaczyna się bowiem od odsunięcia od władzy Władysława Gomułki i powołaniu na funkcję pierwszego sekretarza P Z P R Edwarda Gierka. Jest grudzień tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i Polska staje u progu zmian. Zmian politycznych, ale też, co w powieści Łukaszewskiego jest najistotniejsze, zmian, które wpłyną na życie zwykłych ludzi. Także gdzieś w małym poniemieckim miasteczku, na tak zwanych ziemiach odzyskanych, w którym mieszka bohater książki, Franek Lipa. Ten początkowy akord nada ton całej melodii, jaką zagra i zaśpiewa nam autor. Jego powieść jest bowiem z jednej strony i przede wszystkim Bildungsromanem, opowieścią o dojrzewaniu chłopaka z prowincji, z drugiej jednak wpisze ów indywidualny los w szerokie polityczno-gospodarczo-obyczajowe tło, którego specyfika zmusi bohatera do takich, a nie innych zachowań lub, mówiąc słowami jego ojca, do życia na sto dziesięć procent, do rytmu melodii i piosenek z epoki. Na początku tej powieści Franek ma czternaście lat i jego rzeczywistość wciąż wyznaczają doskonale znane już z poprzedniego tomu punkty, takie jak szkoła, dom i kiosk ruchu prowadzony przez jego rodziców. Kiosk, który stanie się w powieści w pewnym sensie P R L-em w miniaturze, probierzem zmian, wyznacznikiem standardu życia Polaków, ale i miejscem, w którym młody bohater dostrzeże, że nie wszyscy są równi, że jednym powodzi się gorzej, a innym lepiej. Rzucone do kiosku mydło Fa stanie się więc symbolem gierkowskich przemian, podpartych zachodnimi kredytami.
A zamożność klientów wyznaczy kupowany proszek do prania. Ci bogatsi brać będą E do automatów, a nie zwykły proszek do pralek Frania. Palić będą zaś Carmeny, a nawet rzucane czasem do kiosku Marlboro. Gdy biedniejszym przyjdzie się zadowolić Giewontami lub ekstra mocnymi. W efekcie tego bohater powieści kontestować zacznie zastany porządek, w którym jego stać na kasety magnetofonowe Stilon, czy w najlepszym przypadku Orwo, a syna działacza partyjnego, prywatnie zresztą jego najlepszego przyjaciela, na zachodnie Basfy. Franek zapragnie wyrwać się z zaklętego kręgu niemożności, z owego szaro-szarego tła, na którym raz po raz, sporadycznie pojawią się kolorowe ptaki w rodzaju Maryli Rodowicz, Czesława Niemena, Marka Grechuty, Tadeusza Nalepy czy Stefanowicza, właściciela miejscowego, prywatnego sklepiku, w którym można było dostać produkty nieosiągalne normalnie na rynku. Jak choćby atrament Pelikan, którym Franek będzie chciał początkowo pisać wiersze, choć ostatecznie posłuży mu on do uwiecznienia twórczości zupełnie innego rodzaju. Bohater Łukaszewskiego ewoluuje bowiem. Rozciągnięta na kilka lat fabuła pokaże go jako ambitnego kolarza, który mimo młodego wieku jak równy z równym stawi czoła starszym i bardziej doświadczonym zawodnikom. Jako zdolnego ucznia, jako studenta i w końcu, zgodnie z tytułem, gitarzystę. We wszystkich tych wcieleniach Franek Lipa będzie bardzo konsekwentny. Odpuści tam, gdzie nie będzie widział perspektyw sukcesu. Przyciśnie tam, gdzie będzie mógł wygrać. Nawet do przesady, nawet kosztem wolnego czasu, czy wręcz zdrowia. Franek Lipa, być może zresztą będący poniekąd alter ego autora, znanego gitarzysty klasycznego, elektrycznego i basowego, wokalisty, kompozytora, autora tekstów i pisarza, nie znosi bowiem nudy i powtarzalności. Jest chłopakiem niespokojnym, pełnym pasji, poszukującym tego, co wyrwie go z monotonii i małomiasteczkowych kolejn. Niech będzie to rower, niech będzie to gitara, a może szerzej muzyka. Tę ostatnią bohater pozna dzięki Zdzichowi, kolejnemu z kolorowych ptaków, równolatkowi, który zarazi go miłością do Led Zeppelin czy Pink Floyd.
Tak jak wcześniej, sukcesy Ryszarda Szurkowskiego przekonały bohatera do uprawiania sportu, tak teraz usłyszane i nagrywane na kasetach solówki gitarowe zainspirują go do zajęcia się muzyką, do grania i śpiewania. Choć oczywiście słowo spróbować jest obarczone dodatkowym ciężarem, ten bohater tak naprawdę postawi wszystko na jedną kartę, nawet kosztem studiów z cybernetyki na Poznańskiej Akademii Ekonomicznej. Wybór między uczelnią a muzyką nie będzie zresztą dla bohatera szczególnie trudny, bo uczelnia tak naprawdę była sposobem na uniknięcie wojska. A dodatkowo ze schodów Poznańskiej Akademii Ekonomicznej doskonale widać aulę uniwersytecką, czyli tak naprawdę salę koncertową Filharmonii. To tam Franek usłyszy światowej sławy gitarzystę Jean-Pierre'a Gimeza, który zresztą trochę jak Lipa swego czasu porzucił karierę sportową, by poświęcić się muzyce. To także tam posłucha, a potem osobiście pozna nasz bohater członków zespołu S B B Szukaj, Burz, Buduj, polskiego zespołu rockowego założonego przez Józefa Skrzeka, grającego w swojej karierze blues rock, jazz rock i rocka progresywnego. To będzie kolejna z charakterystycznych wszak dla Bildungsromanu inicjacji bohatera. Pierwszy raz w prasie jako lokalna gwiazda, pierwszy na mecie, pierwsze miłosne uniesienia i romans ze starszą kobietą. Pierwsza gitara klasyczna i pierwsza gra na gitarze elektrycznej. I w końcu pierwsze spotkanie twarzą w twarz z idolami. Kolorowymi ptakami P R L-u, po którym życie bohatera nie będzie już takie samo.
Bo z gitarą jest opowieścią o samorealizacji. Chwilami nieco łotrzykowską i przezabawną, chwilami pełną pretensji do zagrabionych przez socjalistyczny ustrój możliwości. Chwilami wzruszającą, zawsze jednak poddaną przekonaniu, że można osiągnąć w życiu to, czego się pragnie. O ile stać nas na konieczne wyrzeczenia, o ile zrozumiemy, że aby zrealizować nasze pasje, musimy znaleźć sobie siłę większą niż inni, żyć nie na sto, ale na co najmniej sto dziesięć procent.